Rynek dwadzieścia. Kamienica wybudowana w tysiąc dziewięćset trzecim roku dla oberżysty Leopolda Winera przez mistrza murarskiego Konrada Seignitza. Seignitz znany jest z licznych realizacji na terenie Bytomia, między innymi przy ulicy Korfantego osiemnaście, ulicy Moniuszki trzynaście i piętnaście oraz ulicy Janty osiemnaście. Kamienica została wzniesiona na planie prostokąta z dwiema bocznymi i tylną oficyną wokół niewielkiego dziedzińca. Jest trzypiętrowa z wysokim poddaszem. Elewacja jest asymetryczna, po prawej stronie z loggiami balkonowymi, w środku ze spiętrzonym wykuszem, a po lewej stronie zwieńczona schodkowym szczytem. Ozdobiona jest bogatą dekoracją rzeźbiarską, między innymi można tu zobaczyć splątane szyjami smoki, sowę wśród liści kasztanowca, maszkarony, kota nadgryzającego zwornik nad oknem oraz najsympatyczniejszego kruka, który schował się pod balkonem i wtulił głowę w skrzydła. Po śmierci Leopolda Winera w tysiąc dziewięćset siódmym roku właścicielką została Cecylia Winer, a w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć należała ona do firmy Ostwerke A G.